Cześć kochani, ja dzisiaj z takim krótkim przesłaniem dla Was w formie tego filmu, ważnym. Mam nadzieję, że nie tylko dla mnie, ale dla Was również. Bardzo mi zależało na tym, żeby przekazać Wam dzisiaj rzeczywiście jak największą wartość, żeby przekazać Wam jak najwięcej mięcha. Dlatego jestem w takim trochę specyficznym miejscu. Mam nadzieję, że pogłos nie jest za dużo, ale bardzo mi zależało na tym, żeby mieć tutaj flip chart. Przygotowałam flipy dla Was. Nie wiem, czy one będą super widoczne. Jeśli nie, a ktoś sobie zażyczy, to oczywiście bardzo chętnie wyślę zdjęcia, czy nawet mogę je wrzucić w komentarz pod filmem. Jeśli zapomnę, to upomnijcie się, proszę. Bo zależy mi na tym, żebyście rzeczywiście zaczerpnęli z tego filmu jak najwięcej. Myślę, że on nie będzie długi. Ja bym chciała, wiecie, ja lubię przekazywać krótkie treści, natomiast ważne treści, ale w sposób bardzo krótki, konkretny na temat, żeby one były mocno, mocno sprecyzowane. Moi drodzy, chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam parę słów na temat kryzysu. I nie chcę mówić o tym kryzysie w kontekście jedynie tego, co dzieje się aktualnie w naszym kraju. Mam na myśli tutaj decyzję Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, czy tego, co się dzieje na świecie w ogóle. Mam nadzieję, mam na, mam na myśli pandemię i, i COVID dziewiętnaście. Natomiast kryzys to jest coś, co nas dotyka coraz częściej z powodu też naszej coraz takiej, odnoszę wrażenie, słabszej kondycji psychicznej. Więc te kryzysy są, oczywiście są te wielkie kryzysy, ale chciałabym Wam dzisiaj pokazać, że te małe, źle to zabrzmiało, te mniejsze kryzysy, małe kryzysy, nie ma małych kryzysów. To znaczy, jeśli ktoś doświadcza kryzysu, to jest dla niego koniec świata. Um, dlatego mówienie o małym kryzysie jest bez sensu i chciałabym trochę dzisiaj też zwrócić na to właśnie Waszą uwagę. Otóż, moi drodzy, zacznijmy od tego, czym w ogóle jest kryzys. Kryzys jest swego rodzaju reakcją na pewne wydarzenia, które się dzieją, na pewne wydarzenia, z którymi nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. Jest reakcją na, na to, że nie możemy realizować dalej naszych celów, które sobie postawiliśmy, dlatego że pojawiły się przeszkody, które są dla nas po prostu nie do przejścia, są nie do przeskoczenia. No i następuje oczywiście taka pod wpływem tego kryzysu absolutna dezorganizacja. Taka dezorganizacja naszego życia. Na czym ona polega? Tutaj właśnie następuje um, bardzo dużo strat. W ogóle kryzys jest związany ze stratą i za chwilkę sobie o tym powiemy, um, ale tam mamy na myśli jakąś konkretną um, stratę. Natomiast tutaj um, w tym momencie mam na myśli um, to, co dzieje się z nami w momencie, Kiedy doświadczamy kryzysu, co dzieje się z naszą psychiką, co dzieje się z naszą mentalnością? Otóż, moi drodzy, na pewno następuje coś takiego jak utrata wewnętrznej równowagi. To, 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 to jest w ogóle niezwykłe, jak wiele to szkód może, może wyrządzić. Później powiemy sobie o tym, czy w ogóle powrót do tej równowagi jest możliwy. Następnie następuje mm, utrata takiej zdolności do racjonalnego myślenia, a co to za sobą pociąga? Racjonalne działanie. Ci, którzy mnie lepiej znają i trochę ze mną rozmawiali na ten temat, to doskonale wiedzą, że to, co zaczyna się w naszej głowie, ma przełożenie później na nasze działanie. I dopiero nasze działanie może spowodować życie szczęśliwe, uwaga, lub nieszczęśliwe. Um, Następnie następuje utrata kontroli, zupełna utrata kontroli nad swoim życiem, moi drodzy. To jest panika, wielokrotnie histeria. To, no, no z czego to wynika? To wynika z tego, że w momencie, kiedy doświadczamy kryzysu, to tak naprawdę dotyka nas coś, co my nazywamy w życiu codziennym, ale w nauce również szokiem. I moi drodzy, to może pójść w dwie strony. Kryzys może trwać od sześciu do ośmiu tygodni. Wydaje się, że to nie jest długo. Jest to oczywiście związane z szokiem, ze stresem, z lękiem. I co się dzieje? W momencie, kiedy ten lęk nas dotyka mocno, ten strach nas dotyka, stres nas dotyka, to to długotrwałe trwanie w stresie może po prostu doprowadzić do chronicznego lęku. A to już jest sytuacja, która z całą pewnością będzie wymagała pomocy specjalisty. Moi drodzy, co dalej? Dalej, tak jak już mówiłam Wam, mamy szok, który jest połączony z bardzo silnym lękiem. Lęk powoduje, że szok nie przestaje trwać. Ten szok cały czas jest, ten szok się może nawet nasilać. To powoduje właśnie lęk. Lęk wzmaga szok. Lęk jest takim świetnym pokarmem dla szoku, a szok nie jest korzystny, bo szok z kolei wywołuje stresowe sytuacje, stresogenne sytuacje. Sami wtedy tak naprawdę stwarzamy, bo, bo funkcjonując w taki sposób nie jest możliwe, żeby było inaczej. I dlatego jest to tak, tak niebezpieczna wręcz sytuacja. E, moi drodzy, wtedy warto zastanowić się nad tym, co tak naprawdę może ten lęk zmniejszyć. I tutaj nie ma głupich pomysłów. Naprawdę, jeśli cokolwiek, najdrobniejsza rzecz zmniejsza Twój lęk w takich sytuacjach, proszę, wykorzystaj to. Niech to będą przyjaciele, Niech to będzie kąpiel z jakimiś olejkami, niech to będzie masaż, niech to będą różne techniki relaksacyjne, medytacyjne. Niech to będzie cokolwiek. Jeśli pomaga Tobie patrzenie w jeden punkt na ścianie przez dwie godziny i to ma zmniejszyć Twój lęk, to patrz w jeden punkt na ścianie przez dwie godziny. Tu naprawdę nie ma, moi drodzy, głupich pomysłów. E, dlatego, że stawka jest bardzo wysoka, bo niewykluczone, że gra toczy się o nasze życie w, w momencie kryzysu, kiedy przeżywamy tak strasznie dużo złych emocji, które wpływają na nas negatywnie i które po prostu działają na nas szalenie destrukcyjnie. destrukcyjnie. Moi drodzy, i ten lęk może przerodzić się również w, w, w dwa takie, nie wiem jak to nazwać, mogą pojawić się dwie możliwości w związku właśnie z naszym lękiem. Może być tak, że rozwiązanie się znajdzie, czy też my znajdziemy to rozwiązanie. I to byłaby sytuacja fantastyczna, natomiast lęk może stać się dla nas też po prostu pewnym rezerwuarem choroby. Czy my tego chcemy? Jeśli stanie się dla nas rezerwuarem choroby, to w tak silnym stresie przebywając, zaczniemy gdzieś w pewnym momencie szukać czegoś, co będzie powodowało, że będziemy od tego uciekać. Być może będą to środki odurzające na przykład. Tutaj są też jeszcze różne techniki, które możemy stosować. Ja nie znam ich aż tak dobrze i nie chciałabym się też w to zagłębiać. Natomiast myślę, że środki odurzające są najczęstszym przykładem, szczególnie alkohol i narkotyki oczywiście. Co dalej? Tak jak już mówiłam Wam wcześniej, lęk jest związany z pewną stratą. Nie, nie, lęk, nie sam lęk, lęk wiąże się z kryzysem. Kryzys jest związany z pewną stratą. W momencie, kiedy przechodzimy kryzys, to właśnie dlatego, że coś straciliśmy. To jest ze sobą bardzo silnie powiązane. I moi drodzy, są takie fazy, fazy, jakie przechodzimy podczas, podczas właśnie takiej sytuacji kryzysowej. Ja wymieniam te fazy za Kubler-Ross. Najpierw mamy właśnie szok i zaprzeczenie, prawda? I rzeczywiście to tak działa. Jak to? To niemożliwe. On mnie zdradził? Nie, to niemożliwe, prawda? I mówię tutaj już teraz o takich codziennych sytuacjach.
Następnie mamy gniew i bunt. Faza gniewu i buntu. Niestety może być tak, że my na tej fazie, moi drodzy, pozostaniemy bardzo długo. To jest, odnoszę wrażenie, tak mi doświadczenie podpowiada po, po wielu, naprawdę wielu rozmowach z ludźmi, że z tej fazy jest bardzo ciężko wyjść czasami, że właśnie ten bunt trwa, jest taka chęć zemsty i im dłużej to się nakręca, tym, tym to bardziej narasta i ta faza trwa i trwa i trwa i ona nas wyniszcza. I ona nas wyniszcza. E, następnie mamy trzecią już fazę, to jest obniżony nastrój. To jest to takie gorsze samopoczucie, um, zniechęcenie, apatia czasami. I ostatni etap to już jest akceptacja. Akceptacja, w której byłoby fantastycznie, gdybyśmy nauczyli się interpretować stratę w świetle zysku. O tym, o tym za chwilkę, do tego jeszcze wrócimy za momencik. Moi drodzy, gdzie szukać pomocy? Jakie są metody na to, żeby ze, z, z, z takim kryzysem sobie poradzić? Przede wszystkim bardzo ważna jest w tym momencie pewna wspierająca relacja z bardzo empatyczną osobą. Moi drodzy, jest pewien moment w naszym życiu, kiedy to będzie najtrudniejsze. I to będzie związane z kryzysem, w którym właśnie zawiedliśmy się na jakiejś relacji. Dlaczego? No bo w oczywisty sposób zaburza to nasze, nasze poczucie wartości, pewności siebie, to jest jedno, ale też nasze zdolności zaufania drugiemu człowiekowi. Więc nie jest już tak łatwo dla nas wyjść i powiedzieć, ok, dobrze, no to teraz ja poszukam sobie jakiejś wspierającej relacji. To nie jest takie proste w, w tym, w tym momencie. I ja nie mówię o tych właśnie, sami widzicie teraz o tych wielkich sytuacjach, że COVID, czy że um, Trybunał Konstytucyjny, że po prostu jakieś zamieszki się w Polsce dzieją. Nie, nie, nie musi, nie musi dochodzić do takich sytuacji. I paradoksalnie zobaczcie, dużo łatwiej przy tych wielkich kryzysach jest znaleźć e, tę wspierającą osobę, empatyczną osobę, e, która choćby nie wiem, co stanie po naszej stronie, niż w momencie, kiedy zawiedziemy się właśnie na pewnej relacji. Wtedy jest dużo, ale to dużo trudniej. I moi drodzy, e, tak naprawdę bardzo często słyszę, jak ktoś do osoby w kryzysie mówi, co ty w ogóle odstawiasz? Ludzie wojnę przeżyli, a ty się przejmujesz, bo chłopak cię rzucił.
Uwierzcie mi, że dla tej osoby wojna znaczyłaby w danym momencie dużo mniej niż to, że rzucił ją chłopak, bo wojna nie jest personalna. A y, jakakolwiek relacja miłości, czy przyjaciel nas zawiedzie, czy coś tam, to, to generalnie tracimy zaufanie wtedy, tak? I czujemy się oszukani w sposób personalny. To nie jest oszukanie narodu, tak? To jest oszukanie mnie jako osoby, która, nie wiem, coś tam poświęciła, zaufała. I dlatego to jest, moi drodzy, wydaje się paradoksalne, ale na przykład rozwalenie się związku, rozsypanie się związku może być dużo większym kryzysem dla kogoś osobiście niż wybuch wojny. Może tak się zdarzyć. E, dlatego uczulam na to. E, ja nigdy nie mówię czegoś takiego. Właśnie w ogóle najgorsze, co my możemy powiedzieć człowiekowi w kryzysie: hej, słuchaj stary, inni mają gorzej. Serio? Przecież waga, waga kryzysu nie jest, nie, nie ma takiej obiektywnej miary kryzysu. Waga kryzysu zależy od tego, co się ze mną w danym momencie dzieje, z moimi emocjami i tak dalej. E, więc wspierająca relacja to jest ważne i nawet jeśli tracimy to zaufanie, spróbujmy kogoś innego znaleźć. Być może powinien to być coach, trener rozwoju osobistego, terapeuta. Zachęcam, zachęcam do takich poszukiwań wtedy, żeby nie pozostać jednak samemu w, nie wiem, w małym pokoju w domu um, i, i nie rozmyślać nad tym wszystkim tak intensywnie samemu. Następna, moi drodzy, ważna rzecz to jest normalizacja doznań. To jest bardzo ważne. Myślę, że tutaj jest bardzo duża rola właśnie coacha czy terapeuty, bardziej terapeuty, na pewno bardziej terapeuty, żeby pokazać, że no to tak, że moje emocje w tym momencie, moje uczucia i odczucia są naturalne w tej chwili. Ja nie jestem jakaś głupia, bo tak czuję w tym momencie. Nie, to jest okej. Ja mam prawo do tego smutku, do tego żalu, do tego wywrzeszczenia tam gdzieś ty, tych moich emocji. To jest okej, to tak ma być. To nie jest tak, że ze mną jest coś nie tak. To jest naturalne, że to, takie rzeczy się w danym momencie ze mną dzieją. I nazywanie emocji, moi drodzy, to jest też ogromna rola terapeuty, ale to jest też coś, co możecie rzeczywiście zrobić samodzielnie. Możecie zrobić samodzielnie, nazwać emocje, na przykład jestem wkurzona, jestem zła, dlatego że to i to, co mi to robi.
Dlaczego, jaka jest przyczyna tego mojego wkurzenia tak naprawdę? Nazywajmy to tak, jak potrafimy, nie musimy tego robić naukowo. Pamiętacie, ja już Wam mówiłam kiedyś o, o tym, bo to jest w ogóle genialna teoria, że właśnie jak nazywamy emocje, to nasz stres zmniejsza się o, o pięćdziesiąt procent nawet. Dlatego, że z ciała migdałowatego cała ta, nazwijmy to, energia przechodzi do kory przedczołowej i tutaj już wszystko kumuluje się w innym miejscu i na czymś innym się koncentruje i stres się zdecydowanie wtedy zmniejsza. Dlaczego to jest takie ważne, żeby ten stres zmniejszyć? Dlatego, że jak zmniejszymy stres, no to z automatu zaczynamy poniekąd wychodzić z kryzysu, bo kryzys jest cały czas związany z tym stresem właśnie. I moi drodzy, już zbliżając się ku końcowi, jakie są konsekwencje kryzysu? Konsekwencje kryzysu mogą być różnorakie, to znaczy mogą być takie obojętne, mogą być bardzo negatywne i mogą być bardzo pozytywne. Więc może te kryzysy nie zawsze są takie okropne. Jeśli chodzi o taką konsekwencję kryzysu zupełnie obojętną, to jest powrót do tego stanu równowagi. Tak, wracamy do tego, co było przed. Czy jest możliwe wrócić tak do takiego super stanu zupełnie? Nie wiem. Na pewno każda sytuacja w naszym życiu sprawia, że już nigdy nie będziemy tacy sami. Więc czy wrócimy do tego, co było, tak zupełnie, nie wiem, ale stan równowagi na pewno możemy osiągnąć na tym samym poziomie. To jest bardzo, bardzo um, takie budujące. A jeśli chodzi o te bardzo negatywne, no to oczywiście może się pojawić depresja i e, dezorganizacja osobowości. Może się też w kolejnym tym takim negatywnym wymiarze pojawić tak zwany P T S D, czyli zespół stresu pourazowego. Tu, to są oczywiście sytuacje, z których nie wyjdziemy raczej samodzielnie, będziemy potrzebowali um, pomocy specjalisty i na pewno dużego wsparcia e, znajomych, przyjaciół, rodziny, kogokolwiek mamy. Um, no i oczywiście e, pozytywny taki, e, taki mm, wymiar kryzysu, po-, pozytywna konsekwencja to rozkwit. Rozkwit, wzrost. W psychologii to się nazywa e, wzrost potraumatyczny. Bardzo ładnie to się, e, to się, to się nazywa. Moi drodzy, ten wzrost potraumatyczny to, to jest w ogóle coś niesamowitego, bo to powoduje, że my budujemy lepsze relacje, że na nowo budujemy pewną naszą intymność, dlatego że kryzys powoduje, że bardzo się zaburza nasza intymność i seksualność. To jest bardzo niezdrowe też dla naszego organizmu.
Intymność oczywiście nie musi jednocześnie być utożsamiana z seksualnością, natomiast ta intymność też nawet taka, taka by, by, bycia czułym dla siebie, prawda? Gdzieś, gdzieś to na pewno zanika i to jest nie, nie, niedobre dla naszych, naszej psychiki, dla naszej mentalności, dla, dla naszych emocji. Następnie no, do, doceniamy wartość życia. W ogóle następuje takie przewartościowanie wartości na tym etapie, że nagle potrafimy powiedzieć, jak to się wyraża w życiu codziennym. O, ja mam koleżankę, która nie tak dawno mi opowiadała, jak wiele lat temu spalił jej się dom i ona wtedy powiedziała, że zmienił jej się świat wartości i powiedziała, ja jestem szczęśliwym człowiekiem, mam dom, dach nad głową, mam rodzinę, mam pracę, niczego więcej nie potrzebuję. Następuje rzeczywiście to przewartościowanie wartości. Dziewczyna rzeczywiście jak burza, jak czołg zaczęła iść przez życie. To, to jest niesamowite. Mm. Mamy takie poczucie osobistej siły, taką wiarę we własne kompetencje. Tu oczywiście buduje się od razu nasza pewność siebie, buduje się bardzo silne poczucie naszej wartości, czy tam wydobywamy to nasze poczucie własnej wartości, bo, bo my je mamy. Więc to, to jest fantastyczne. Czy mamy po prostu do czynienia z życiem, które jest sensowne, które jest spełnione. I, i gdyby tak kryzysy wszystkie się kończyły, to byłoby fantastycznie. No oczywiście to jest bullshit. Nie zawsze tak się kryzysy kończą. Chciałabym, żeby tak się kończyły kryzysy u wszystkich ludzi, żeby to był ten wzrost, ale nie zawsze tak jest. I, i byłoby fantastycznie, gdyby właśnie doszło do, do, do czegoś takiego, co się nazywa rozwojem rezyliencji. Rozwój rezyliencji to jest termin wprowadzony do psychologii przez Emmy Werner, która... Mm, ja już nie pamiętam, to w ogóle z jakiegoś chemicznego chyba języka to pojęcie zostało zaczerpnięte, ale ta rezyliencja oznacza właśnie takie spoglądanie super w przyszłość, dam radę, choćby nie wiem co, prawda, że teraz już po prostu przezwyciężyłam, przezwyciężyłem coś takiego, więc idę, wchodzę dalej, tak? Nic mnie już nie powstrzyma. To jest to patrzenie w przyszłość, gdzie widzimy rzeczywiście mnóstwo plusów, ale uwaga, też bez takiej naiwności. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy my, nie wiem, jak nam będzie się walił dach na głowę, to żebyśmy nie stwierdzili, e, na pewno na mnie nie spadnie, tak? Więc żeby to nie było też przesadzone. To, to są, to są elementy, moi drodzy, uważam bardzo, ale to bardzo ważne. Moi drodzy, podsumowując, kryzys, jak sami widzicie, ma wiele twarzy. Można z niego wyjść lub nie wyjść, a jeśli wyjść, to na wiele sposobów. Każdemu z Was życzę, żebyście każdy Wasz kryzys w życiu pokonali. Pamiętajcie, nie ma małych kryzysów. Jeśli coś jest dla Was ważne, to nie mówcie proszę nigdy, a inni mają większe problemy.
Nie, jeśli coś jest dla Ciebie ważne, to znaczy, że Ciebie to dotyka, dotyka to Twoich emocji i być może jest to jakiś punkt kulminacyjny w Twoim życiu. Nawet jeśli jest to zgubienie skuwki od długopisu. Jeśli to jest dla Ciebie ważne, to znaczy, że jest to jakiś ważny moment, że jest to jakiś ważny etap. I nie bagatelizuj tego, nie pomijaj. Pamiętaj też, że ja zawsze gdzieś tutaj jestem i służę pomocą coachingową przede wszystkim. Proszę, nie, nie zostawaj z tym sam. Nie zostawaj z tym sama. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Nie jestem naiwna, wiem, że kryzysy będziecie przechodzić, ale życzę Wam tego, żeby były one jak najbardziej łagodnie przez Was przechodzone. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam przyjemnego wieczoru. Cześć!